Integracyjnej zajmowałem się integracją V8CGI z PHP. V8CGI i PHP to są oba moduły dla Apache'a. Założenie jest takie, że chodzą na tym samym Apache'u. Moduł PHP serwuje pliki PHP-owe, V8CGI serwuje pliki JavaScriptowe. I pomysł jest taki, żeby oba te moduły, kod w JavaScriptie i w PHP korzystał ze wspólnej sesji. Najlepiej współdzielił ze sobą wszystko, żeby ułatwić programowanie. Teraz pytanie jest, czy to jest możliwe. Jest prosta droga, i którą też już proponowali inni na wcześniejszym spotkaniu, żeby przenieść serializację sesji do bazy danych, lub jest też trudniejsza droga, hard way, zaimplementowanie obsługi plików sesji bezpośrednio. No i ja się bawiłem dzisiaj tą trudniejszą drogą. Zrealizowałem trzy podejścia. Pierwsze podejście takie, że właściwie dwa pierwsze podejścia takie, że PHP jest takim masterem sesji. Jego sesje są wykorzystywane i V8 sobie doczytuje te sesje. I trzecie rozwiązanie odwrotne, gdzie to V8 tworzy sesję, a PHP sobie ją doczytuje tak jakby w customowym jakimś tam rozwiązaniem. Pierwsze rozwiązanie, PHP jest masterem, było bardzo proste, typu mod CGI otwiera zapytanie HTTP GET na bramkę napisaną w PHP, która zwraca sesję w JSONie. No i to oczywiście działało, to pozwoliło rozwiązać dużo takich prostych problemów typu w jaki sposób uwspólnić tą sesję, że musi być wspólna zmienna sesyjna cookie. No samo rozwiązanie nie było może najbardziej trafne, ponieważ musimy upublicznić ten gateway, który tak wygląda akurat u mnie. Taki gateway udostępnia całą sesję. No i teraz jak to działało, mam klienta w PHP, który powiedzmy w sesji sobie zapamiętuje zawartość koszyka. Widzę, ta sesja tak wygląda mniej więcej w JSONie, publikowana przez bramkę w PHP. I klient w JavaScriptie też widzi tą samą sesję, nie? Drugie podejście było takie, że napisałem moduł do V8CGI w JavaScriptie, który odczytuje plik sesji PHP. Jeszcze nie dodałem wcześniej, że i w PHP, i w JavaScriptie zarządzanie sesją jest w pełni dowolne. Właściwie można zdefiniować własne handlery, można zdefiniować własne miejsce przechowywania danych. Dlatego teraz mówię o korzystaniu z domyślnej implementacji sesji w PHP. No i to już jest takie rozwiązanie, w którym i Pliki javascriptowe i PHP-owe potrafią czytać i zapisywać do tej samej sesji. Także na przykład mamy, no znowuż taki sam praktycznie skrypt w PHP, który korzysta sobie z sesji i powiedzmy dalej coś tam zapisuje w koszyku. I mamy nasz moduł w JavaScriptie, który już tutaj widzę, tak dodatkowo jest pokazana ta sesja w formacie serializowanym z PHP. Ja sobie zmieniam mój moduł, gdzieś tam to sobie serializuję i zapisuję i potem, jak widzicie, przy każdym odświeżeniu tutaj też klient JavaScriptowy zmienia sesję i moduł PHP-owy ostatnio był na 15, powinien być na więcej niż 21, nie? Także przy odświeżeniu no, też to widzi, tą zmianę sesji. Tak, i moduł wygląda mniej więcej tak, to jest takie, dobieramy się bezpośrednio gdzieś tam do katalogu, do tego pliku z sesją według takiego samego algorytmu, jak jest to robione w PHP. Tutaj są jeszcze, jest pewnie dużo miejsca na ulepszenie, na czytanie zmiennych z PHP ini. No i ostatnia rzecz to było napisanie teraz takiej integracji w drugą stronę, czyli to JS, klient JavaScriptowy ma jakby natywną implementację sesji właśnie w module session z V8CGI. On sobie powiedzmy w sesji zapamiętuje 15 euro z Lovely Banku i do tego doszedł klient w PHP, który właśnie z session handlerem, który odczytuje sesję w JSONie z tego V8, udostępnia ją w PHP i pozwala też modyfikować, także tu jest skrypt PHP-owy do naszego banku, który akurat sobie podbija zawartość konta i zapisuje w pliku sesji. Tak wygląda potem zmieniony plik sesji, tu jest podgląd. I oczywiście w skrypt javascriptowy to widzi. Nie? Jeszcze na koniec się tak zastanawiałem, czy szukałem na temat pisania modułu natywnego w V8CGI. No jest to jakieś tam rozwiązanie. Może warto sobie zobaczyć moduły te natywne do V8, na przykład jest taki jeden przykładowy. One wyglądają bardzo przyjaźnie. Tutaj jest akurat, co, są dwie metody. Jedna metoda, druga metoda, bardzo taki spójny i skondensowany kod. Znaczy co, jest JS method, sprawdzenie argumentów wejściowych, utworzenie buforów, alokacja pamięci, wykonanie operacji i wykończenie, nie? Także powiedzmy z copy-paste'em można tutaj dużo rzeczy zrobić. No pozostaje reszta oczywiście implementacji, to może być już trochę większy hardcore, może nie do tego zastosowania, ale wydaje mi się, że tam Jest bardziej zrozumiałe, że na przykład do Node'a jest sporo modułów natywnych i do V8 też by się dało je tworzyć.